Jesteśmy wszyscy tutaj razem, po to jesteśmy, żeby powiedzieć, że dwunastego lipca wszyscy musimy udać się do urn wyborczych i podjąć wielkie wyzwanie, wyzwanie zmiany Polski, żeby Polska znów była uśmiechnięta, zadowolona, radosna, żeby Polak Polakowi był bratem, żeby każdy żył w demokratycznym, pięknym kraju. I po to dwunastego musimy zgromadzić się przy urnach wyborczych. I dlatego tutaj, mimo takiej pogody, jaka jest dzisiaj, zgromadziliśmy się, żeby powiedzieć wszystkim, idziemy na wybory, idziemy na wybory i wybieramy nową, wspólną, wspaniałą Polskę, taką, jaką sobie wymarzyliśmy. Wiecie, że od tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego roku każde wybory są uznawane za najważniejsze. Każde są bardzo ważne, bo powodów jest mnóstwo, żeby tak było. A każda mniejsze lub większe znaczenie w historii. Dlatego również te wybory, które będą dwunastego lipca tego roku, są jedne z najważniejszymi wyborami, które odbyły się od tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego roku. A dlaczego tak jest? Bo ja jestem pewny, że jesteście w stanie odpowiedzieć na pytanie, dlaczego to są jedne z najważniejszych wyborów od tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego roku. Bo trzeba sobie odpowiedzieć prosto. Trzeba sobie odpowiedzieć prosto na proste pytanie. Bo czy Polska była kiedykolwiek tak podzielona, jak jest obecnie? Szanowni Państwo, czy pamiętacie, żeby kiedykolwiek było tak, że przy, obie- przy obiedzie, przy wigilijnym stole, przy wielkanocnym stole, ten dzisiejszy był trochę inny, ten w tym roku, bo musieliśmy się widzieć z rodzicami, ze znajomymi, z przyjaciółmi, tylko przez internet, kłócił się brat z siostrą. Czy pamiętacie kiedykolwiek takie czasy, że matka nie odzywała się do swojego syna, bo ma inne poglądy polityczne? Czy było tak kiedykolwiek, że sąsiad kłócił się z sąsiadem za to, że wiesza inny baner albo ma inne poglądy polityczne? Nie było i nie może być, bo to po prostu jest smutne. Dlatego proszę was, żebyśmy wzięli udział w wyborach, bo nawet hejt w stosunku do mnie, dlatego że jestem tutaj, że oficjalnie popieram prezydenta Trzaskowskiego w wyborach prezydenckich, często się wylewa, bo mówią, ty nie jesteś prezydentem wszystkich mieszkańców Sosnowca. Jestem prezydentem wszystkich mieszkańców Sosnowca, bo nie ma dla mnie znaczenia, czy ktoś jest z Platformy, czy dzisiaj trzyma tabliczkę Duda dwadzieścia dwadzieścia. Datę mówiącą o tym, kiedy skończy się kadencja pana prezydenta Dudy.
Szanowni Państwo, pan prezydent Andrzej Duda ostatnio powiedział, że wsłuchuje się w głos młodych ludzi. Miło, prawda? Tylko powiedzcie mi, czy słuchał się młodych ludzi, kiedy mówił o moich koleżankach, o moich kolegach, że nie są ludźmi, tylko są ideologią? Każdy może odpowiedzieć sobie sam. Czy słuchał się młodych ludzi, kiedy mówił, że sam się nie szczepi, a szczepionki nie powinny być obowiązkowe? Bo nikt z moich, moich koleżanek ani kolegów tak nigdy nie powiedział. Drodzy Państwo, to od nas zależy, od młodych ludzi, jak będzie wyglądała Polska za kilka, kilkanaście czy kilkadziesiąt lat. To od nas zależy, czy w kolejnych wyborach prezydenckich za pięć lat będziemy głosować w pełni wolnych, demokratycznych wyborach. Ja niestety w tych jeszcze nie będę, ale chcę właśnie za pięć lat czy za trzy lata w wyborach parlamentarnych zagłosować za demokracją. Szanowni Państwo, przychodzi mi do głowy w tym momencie tylko jedno. Pan prezydent, tak jak powiedział, pan prezydent Duda powinien się cały czas uczyć, że młodzi ludzie mają głos i młodzi ludzie za parę lat dalej będą sobą. Dlatego, szanowni Państwo, cała Polska dla Rafała! Cała Polska dla Rafała! Cała Polska dla Rafała! Cała Polska! I drodzy Państwo, na koniec jeszcze tylko jedno. Zwyciężymy!
Kochani, dziękuję za zaproszenie do pięknego Sosnowca. Jak zawsze jest tutaj gorąco, bez względu na to, jaka pogoda panuje, bo macie gorące serca. I apeluję do waszych serc. Zachęcajcie wszystkich, by dwunastego poszli głosować. To jest niepowtarzalna szansa. To jest wielka okazja do tego, by zagłosować pozytywnie, by zagłosować za Polską demokratyczną, europejską, uśmiechniętą, ale przede wszystkim Polską, która nikogo nie wyklucza. Bo możemy się różnić, możemy mieć inne spojrzenie na wiele spraw, ale musimy umieć ze sobą rozmawiać. I dzięki Rafałowi Trzaskowskiemu jest to możliwe. Prowadzimy pozytywną kampanię. Jesteśmy wszędzie tam, by rozmawiać z wami, bo stanowimy wspólnotę. I apeluję, proszę, spędźmy ten ostatni czas, te ostatnie metry tego wyborczego wyścigu na rozmowie. Na rozmowie z sąsiadami, z przyjaciółmi, z kolegami, koleżankami, na przekonywaniu. Zajrzyjcie do mediów społecznościowych, udostępniajcie posty Rafała Trzaskowskiego. Pokażcie wspaniały nowy klip wyborczy Rafała. Pokażcie, że możemy dzięki maksymalnej mobilizacji wygrać te wybory.
Przypominam, że to było blisko dwa miliony podpisów ludzi, którzy poparli kandydaturę Rafała Trzaskowskiego. Jeżeli każda z tych osób namówi cztery kolejne osoby, to daje dziesięć milionów głosów. To daje wygraną w wyborach prezydenckich. Bo dziś wspólnie możemy zdecydować o przyszłości Polski. I bez względu na to, czy świeci słońce, czy pada deszcz, czy wieje wiatr, musimy iść głosować, bo to nie tylko nasz obowiązek, ale przede wszystkim wielkie obywatelskie prawo, żeby zdecydować, kto przez najbliższe pięć lat będzie reprezentował Polki i Polaków. Czy będzie to człowiek dialogu, czy będzie to człowiek samorządu, czy będzie to człowiek, który nie ma kompleksów europejskich, czy będzie to człowiek, który potrafi rozmawiać i potrafi rozmawiać na argumenty. Czy będzie to wiceprezydent z Nowogrodzkiej, który ma swojego zwierzchnika, bo dziś wybierając Andrzeja Dudę, wybieracie Jarosława Kaczyńskiego, Antoniego Macierewicza, Zbigniewa Ziobrę, prokuratora Piotrowicza, panią Pawłowicz i tych wszystkich ludzi, którzy przez ostatnie pięć lat niszczyli wielki dorobek trzydziestolecia wolnej Polski. Apeluję do was, proszę was o wsparcie na ostatnich metrach dla Rafała Trzaskowskiego. Bardzo proszę o maksymalną mobilizację, bo nic nie jest rozstrzygnięte. Te wybory mogą rozstrzygnąć pojedyncze głosy. Te wybory mogą rozstrzygnąć głosy tych, którzy zostaną w domu. I na to nie możemy pozwolić. Maksymalna mobilizacja. Proszę was o to. Zostało kilkadziesiąt godzin do ciszy wyborczej. Wykorzystajmy te godziny do tego, by zachęcać do głosowania, by przekonywać do uśmiechniętej Polski, by przekonywać do nowej solidarności, do nowej energii, by raz na zawsze pokazać, że Polska chce być częścią Unii Europejskiej, że Polska może korzystać z różnorodności, że Polska jest wielokulturowa, że Polska nie musi być podzielona. I właśnie taką gwarancją jest Rafał Trzaskowski. Dzięki za to, że byliście, gdy zbieraliśmy podpisy. Dzięki za to, że byliście w pierwszej turze. I dziś proszę was w imieniu Rafała Trzaskowskiego o to, byśmy razem byli dwunastego od samego początku przy urnach wyborczych. Byśmy oddali głos na Rafała, byśmy maksymalnie zmobilizowali i wygramy te wybory. Wygramy dla Polski.
Wybierzmy nasz obywatelski obowiązek, ale przede wszystkim skorzystajmy z naszego prawa. Wybierzmy przyszłość.